Macie jakiś taki swój jeden patent na radzenie sobie właśnie z takim podwyższonym stresem, trudnościami, jak ten właśnie ten dobrostan spada? Co wtedy robicie?
Ja uwielbiam podróże i tak naprawdę najbardziej chyba odkryłam je w pandemii, kiedy trochę przewartościowałam też wiele rzeczy. Więc ja jeżeli czuję już taki naprawdę maraton, że po prostu od zadania do zadania, od rozwiązywania różnych problemów, to po prostu się wyłączam, gdzieś wyjeżdżam i wyłączam głowę i wracam i zupełnie inaczej po prostu patrzę na te wszystkie zadania, które mam rozwiązać i one po prostu przychodzą czasami tak. Tylko najgorsze jest to, żeby wtedy sobie, żeby może nie zdiagnozować, bo to, <laughs> ale żeby już sobie powiedzieć, a to jest ten moment, właśnie teraz musisz już coś zmienić, wyjść z tego twojego środowiska czy tam pracy i to jest mój taki środek.